Zasubskrybuj kanał. Stefan i wyścig z zającem. W zielonym lesie, gdzie każdy dzień przynosił nowe przygody, pewnego dnia doszło do ciekawego wydarzenia. Zając, najszybszy biegacz w całym lesie, zorganizował wyścig, by udowodnić wszystkim, że nikt nie jest w stanie go pokonać. Stefan, znany z powolnego, ale konsekwentnego tempa, został przez przypadek uwikłany w to wyzwanie. Zając, pełen pewności siebie, śmiał się z Stefana, sugerując, że żółw nie ma szans. Ty chcesz się ze mną ścigać? Przecież nawet motyl przeskoczyłby cię w drodze na metę. Śmiał się zając. Stefan, choć niepewny swoich szans, postanowił spróbować. Nie chodziło mu o zwycięstwo, ale o to, by pokazać, że nie warto oceniać innych po pozorach. W dniu wyścigu wszyscy mieszkańcy lasu zebrali się na polanie, by obejrzeć to nietypowe wydarzenie. Zając pewnie stanął na linii startu, a Stefan powoli przemieszczał się na swoje miejsce. Kiedy sowa, która pełniła rolę sędziego, machnęła skrzydłami, wyścig się rozpoczął. Zając ruszył jak błyskawica, szybko zostawiając Stefana daleko w tyle. Stefan jednak nie przejął się tym. Wiedział, że musi iść własnym tempem, nie zważając na to, co robią inni. Krok po kroku, niestrudzenie szedł przed siebie, koncentrując się na każdym ruchu. Tymczasem zając, pewny swojej wygranej, postanowił zrobić sobie przerwę pod drzewem. Przecież mam tyle czasu, zanim Stefan mnie dogoni, pomyślał i zasnął. Stefan, mimo że był zmęczony, nie przestawał iść naprzód. Wiedział, że ważne jest, aby nigdy się nie poddawać, bez względu na okoliczności. Kiedy zając obudził się z drzemki, zobaczył, że Stefan jest już bardzo blisko mety. Przerażony, ruszył z pełną prędkością, ale było za późno. Stefan przekroczył linię mety, zanim zając zdążył do niej dotrzeć. Wszyscy mieszkańcy lasu wiwatowali na cześć Stefana. Byli zachwyceni jego determinacją i wytrwałością. Zając, zawstydzony swoim zachowaniem, podszedł do Stefana i z pokorą powiedział: przepraszam, Stefanie. Nie doceniłem cię. Nauczyłeś mnie, że wytrwałość jest ważniejsza niż szybkość. Stefan uśmiechnął się tylko i powiedział: każdy ma swoje mocne strony, ale najważniejsze jest, żeby nigdy się nie poddawać i iść naprzód, bez względu na to, jak wolno to może się wydawać. Od tego dnia Stefan był inspiracją dla wszystkich zwierząt w lesie. Jego historia przypominała, że nie trzeba być najszybszym, żeby wygrać, wystarczy być wytrwałym i wierzyć w siebie.